dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku siostra Maria Antonina wychodzi z klasztoru Sióstr Miłosierdzia w Krakowie o godzinie szóstej rano. Niesie wiklinowy kosz z chlebem i mlekiem dla biednych rodzin w Kazimierzu. Powietrze pachnie wilgotną ziemią i dymem z kominów. Typowy wiosenny poranek w komunistycznej Polsce. Nigdy nie wraca. Pięćdziesiąt lat mija w milczeniu. Rodzina modli się przy pustym grobie. Władze zamykają akta jako ucieczkę z zakonu. Matka przełożona umiera, zabierając sekrety do grobu. Cisza staje się głośniejsza niż krzyk. Jeśli ta historia was niepokoi, zostawcie komentarz. Subskrybujcie kanał Detektyw Zofia, bo niektóre prawdy czekają pół wieku, zanim wyjdą na światło dzienne. A ta historia dopiero się zaczyna. Maria Antonina ma dwadzieścia osiem lat. Ciemne włosy ukryte pod welonem, delikatne dłonie zniszczone od pracy. Pochodzi z Nowego Sącza. Córka biednego rolnika, która wstąpiła do zakonu w wieku osiemnastu lat. Siostry zakonne mówią, że była cicha, posłuszna, oddana modlitwie. Ale jej oczy, jak wspominają, zawsze wydawały się szukać czegoś poza murami klasztoru. Tego dnia ma odwiedzić trzy rodziny w starej dzielnicy żydowskiej. Kazimierz w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku to labirynt zniszczonych kamienic, wąskich uliczek i podejrzliwych spojrzeń. Milicja przygląda się każdemu, kto nosi habit. Kościół jest wrogiem państwa ludowego. Maria wie o tym doskonale. O dziewiątej rano pani Kowalska z ulicy Szerokiej odbiera od niej chleb. Siostra wydaje się spieszyć. Co dziwne, bo zawsze zatrzymywała się na krótką rozmowę. Kobieta zauważa, że Maria ściska w dłoni jakiś papier zwinięty w rulon. Gdy pyta co to, zakonnica tylko kręci głową i odchodzi szybkim krokiem w stronę Wisły. Godzina dziesiąta. Świadek, rybak naprawiający sieci nad rzeką, widzi postać w czarnym habicie idącą wzdłuż nabrzeża. Kobieta zatrzymuje się, patrzy na wodę długo, zbyt długo. Potem znika za zakrętem, gdzie stare magazyny portowe tworzą ciemny korytarz między budynkami. Nikt więcej jej nie widzi. O szesnastej matka przełożona dzwoni do rodziny Antoniny w Nowym Sączu. Głos drży. Siostra Maria nie wróciła na wieczorną modlitwę. To pierwsza nieobecność w dziesięciu latach życia zakonnego. Ojciec Marii, siedemdziesięcioletni Jan Kowalczyk, chwyta płaszcz i rusza do Krakowa nocnym autobusem. Jego ręce nie przestają się trząść przez całą podróż. dwudziestego dziewiątego kwietnia o świcie ojciec stoi przed klasztornym murem, patrząc na zamknięte drzwi. Matka przełożona mówi mu, że zgłosiła zaginięcie milicji, ale funkcjonariusz tylko wzruszył ramionami. Zakonnice uciekają. Powiedział i zamknął notatnik. Żadnego protokołu, żadnego śledztwa, żadnej nadziei. Trzeciego maja młody chłopak znajduje nad Wisłą czarny płaszcz zakonny, nasiąknięty wodą i błotem.
Milicja zabiera go, robi zdjęcia i składa do pudła z napisem „Sprawa zamknięta. Prawdopodobne samobójstwo”. Ciało nigdy nie wypływa. Rodzina protestuje. Maria była wierząca. Nigdy nie odebrałaby sobie życia. Nikt nie słucha. Ale w jej celi, ukryte pod materacem, siostry znajdują coś, czego nie zgłaszają władzom. Trzy niewyslane listy adresowane do siostry w Warszawie. Ostatni, niedokończony, kończy się zdaniem: Wiem już, co się dzieje w piwnicy. Boże, wybacz mi, ale muszę to ujawnić. Rodzina Kowalczyków wraca do Krakowa tydzień później z własnymi pytaniami. Ojciec Jan, matka Bronisława i młodszy brat Maria, siedemnastoletni Piotr, pukają do każdych drzwi w Kazimierzu. Ludzie otwierają, patrzą ze współczuciem, ale milczą. W komunistycznej Polsce rozmowa z rodziną zaginionej zakonnicy może oznaczać problemy z władzami. Pani Kowalska z ulicy Szerokiej wspomina o zwiniętym papierze w dłoni Marii. Wyglądał jak stara fotografia. Mówi cicho, rozglądając się nerwowo. Gdy Piotr pyta, czy widział, co na niej było, kobieta zamyka drzwi. Dźwięk zasuwania zamka odbija się echem w wąskiej uliczce. Rybak nad Wisłą mówi więcej. Maria szła jakby w trans. Nie odpowiadała na pozdrowienie. Kierowała się w stronę starych magazynów, gdzie, jak szepczą miejscowi, milicja przesłuchuje wrogów ludu. Funkcjonariusze S B, tajnej policji, mają tam swoje punkty operacyjne. Nikt oficjalnie nie potwierdza, ale wszyscy wiedzą. piętnastego maja matka przełożona zaprasza rodzinę do klasztoru. Pokazuje celę Marii, spartańską, czystą, z krzyżem na ścianie i różańcem na stoliku. Wszystko idealne, zbyt idealne. Bronisława dotyka pościeli i czuje, że coś nie gra. Gdzie są jej osobiste rzeczy? Listy od nas? Przełożona spuszcza wzrok. Zostały zabezpieczone przez władzę. Piotr nie wierzy. Wraca nocą. Wspina się przez mur klasztornego ogrodu. W świetle latarki przeszukuje celę przez uchylone okno. Pod luźną deską podłogi znajduje mały notes. Pamiętnik Marii. Strony są pełne modlitw, ale ostatnie wpisy zmieniają ton. Dźwięki z piwnicy. Płacz. Nie mogę już udawać, że nie słyszę. Następnego dnia rodzina idzie do biura milicji. Oficer dyżurny, porucznik Wójcik, słucha z wyraźnym znudzeniem. Gdy ojciec Jan pokazuje pamiętnik, funkcjonariusz zabiera go i mówi: to będzie przeanalizowane. Notes znika w szufladzie biurka. Wójcik zapala papierosa i dodaje: Państwo powinniście wrócić do domu. Wasza córka prawdopodobnie zbiegła na zachód. Takie rzeczy się zdarzają. Ale nie zdarzają się. Maria nie miała paszportu, nie miała pieniędzy, nie miała żadnego powodu, by uciekać. Jej wiara była silniejsza niż jakiekolwiek wątpliwości. Rodzina wie to. Klasztor wie to. Nawet milicja wie to. Ale prawda jest niewygodna dla wszystkich. Czerwiec przynosi dziwną wizytę.
Mężczyzna w szarym płaszczu przychodzi do domu Kowalczyków w Nowym Sączu. Nie przedstawia się, nie pokazuje żadnych dokumentów. Mówi tylko: zapomnijcie o córce. To dla waszego dobra i dla jej pamięci. Potem odchodzi, zostawiając rodzinę w zimnym strachu. Bronisława przez tydzień nie może spać. Lipiec. Klasztor otrzymuje oficjalny list z kurii biskupiej. Maria Antonina zostaje skreślona z rejestru zakonnego jako porzucająca stan zakonny. Żadnej mszy, żadnego wspomnienia, żadnego grobu. Jak gdyby nigdy nie istniała. Matka przełożona płacze przy zamkniętych drzwiach swojego gabinetu, ale nie mówi ani słowa więcej. Wrzesień tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego. Rodzina stawia symboliczny krzyż na cmentarzu w Nowym Sączu. Pusty grób, puste serce, pusta nadzieja. Ojciec Jan umiera trzy lata później. Lekarze mówią o zawale, ale sąsiedzi wiedzą, że zmarł ze złamanym sercem. Sprawa Marii Antoniny staje się jedną z tysięcy zagadek komunistycznej Polski, pogrzebanych pod warstwami strachu i milczenia. Śledztwo prowadzi do archiwów Instytutu Pamięci Narodowej w dwa tysiące ósmym roku. Historyk doktor Marek Zawadzki, specjalizujący się w zbrodniach okresu komunistycznego, otwiera pożółkłe akta S B dotyczące obserwacji obiektów kościelnych. Klasztor Sióstr Miłosierdzia ma osobną teczkę. Gruby plik dokumentów z pieczęcią ściśle tajne. Pierwsze doniesienie tajnego współpracownika o pseudonimie Kruk pochodzi z marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Siostra M A wykazuje niepokojące zachowania, długie rozmowy z siostrą przełożoną, czasem podnoszone głosy. Interesuje się sprawami spoza klasztoru. Zadaje pytania o transporty w nocy. Raport jest podpisany, ale nazwisko informacje zasłania czarna cenzura. Kwiecień. Kolejne doniesienie. M A została przydzielona do pomocy w infirmerii klasztornej. Ma dostęp do piwnicy, gdzie przechowuje się stare leki i sprzęt. Wczoraj zastałem ją tam sama, z latarką badającą ścianę. Doktor Zawadzki zauważa odręczną notatkę na marginesie. Zwiększyć obserwacje. Możliwy kontakt z opozycją. dwudziestego siódmego kwietnia, dzień przed zaginięciem, ostatni raport. M A widziała coś, czego nie powinna. Podczas nocnej modlitwy wyszła do ogrodu i kierowała się w stronę północnej części murów. Tam, gdzie... Zdanie się urywa, jakby autor nie chciał lub nie mógł dokończyć. Reszta strony jest celowo zniszczona, zostawiając tylko smugi atramentu. Zawadzki kopie głębiej. Znajduje protokół przesłuchania młodej siostry zakonnej, bez nazwiska, tylko inicjały E M, z maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego.
Siostra Maria powiedziała mi przedtem, że słyszała krzyki. Myślałam, że to jej wyobraźnia, że post i modlitwa za mocno na nią wpływają. Ale potem pokazała mi fotografię. Bardzo starą, sprzed wojny. Nie mogę powiedzieć, co na niej było. Błagam, nie zmuszajcie mnie. Fotografia nigdy nie zostaje odnaleziona w aktach. Ale jest wzmianka o starym klasztorze żydowskim, który stał na tym samym miejscu przed wojną. Podczas okupacji hitlerowskiej Niemcy zamienili go w magazyn. Po wojnie komuniści zwrócili budynek kościołowi, który założył tam dom zakonny. Fundamenty pozostały te same. Stare, głębokie, z piwnicami sięgającymi kilku metrów pod ziemię. Maj dwa tysiące dziewiątego roku. Zawadzki odnajduje w archiwum fotografię satelitarną z lat siedemdziesiątych, zrobioną przez radzieckie służby. Klasztor widać wyraźnie, ale coś przykuwa uwagę badacza. Świeżo przekopana ziemia w tylnej części ogrodu, tam gdzie teraz rosną stare dęby. Data zdjęcia. Czerwiec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, dokładnie miesiąc po zaginięciu Marii. Historyk próbuje dotrzeć do byłych funkcjonariuszy S B, którzy nadzorowali sprawę. Większość nie żyje. Jeden, emerytowany major Stanisław Koziołek, mieszka w domu opieki w Tarnowie. Jest stary, chory, ale pamięta. Tamta zakonnica? Pyta i patrzy w okno. Widziała coś, czego nie powinna. To wszystko, co mogę powiedzieć. Niektóre tajemnice umierają wraz z epoką. Lipiec dwa tysiące dziesiątego. Zawadzki publikuje artykuł w czasopiśmie historycznym Zaginieni w cieniu komunizmu. Sprawa siostry Marii Antoniny. Tekst wzbudza niewielkie zainteresowanie. Kilka komentarzy w internecie. Trochę dyskusji na forach. Potem cisza. Polska ma inne problemy, inne priorytety. Historia sprzed pół wieku jest tylko ciekawostką. Ale młody dziennikarz śledczy, Jakub Nowakowski, czyta artykuł i czuje, że to coś więcej. Zaczyna własne śledztwo. Kontaktuje się z Zawadzkim, zbiera dokumenty. W dwa tysiące szesnastym roku próbuje dotrzeć do rodziny Marii. Brat Piotr, już starszy mężczyzna, mieszka w Krakowie. Zgadza się porozmawiać, ale tylko raz. Przestałem szukać prawdy. Mówi cicho. Prawda w tej sprawie jest niebezpieczna. Zawsze była. Nowakowski nie rezygnuje. Prosi o ekshumację symbolicznego grobu w Nowym Sączu. Pustego miejsca, gdzie rodzina modliła się przez dekady. Władze odmawiają. Brak ciała, brak dowodów, brak podstaw prawnych. Sprawa znowu zamiera, czekając na kogoś, kto będzie miał odwagę lub szczęście, by odkryć ostatni element układanki. Marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Adam Rutkowski, amator odnajdujący zaginionych ludzi za pomocą nowych technologii, siedzi przed komputerem w swoim mieszkaniu w Warszawie. Przegląda Google Earth, analizując stare klasztory w Małopolsce. To jego hobby – porównywanie zdjęć satelitarnych z różnych dekad, szukanie anomalii, zmian w krajobrazie, które mogą ukrywać tajemnice. Klasztor Sióstr Miłosierdzia w Krakowie pojawia się na ekranie. Rutkowski nakłada na siebie zdjęcia z lat dziewięćdziesiątych, dwa tysiące piątego, dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące osiemnastego. Większość terenu wygląda identycznie. Stare mury, kaplica, dziedziniec. Ale północna część ogrodu pokazuje coś dziwnego. Prostokątna anomalia w ziemi, widoczna tylko w określonym świetle i pod konkretnym kątem kamery satelitarnej. Wymiary są niepokojące. Dwa metry na metr, orientacja północ-południe. Ziemia w tym miejscu ma inną teksturę, inny odcień, jakby była przekopywana i zasypywana dawno temu, ale nigdy nie odzyskała pierwotnej struktury. Wokół rosną stare dęby, ale w tym konkretnym miejscu nic. Jakby korzenie unikały tego fragmentu gruntu. Rutkowski publikuje odkrycie na forum internetowym zajmującym się nierozwiązanymi sprawami. Post zyskuje tysiące wyświetleń w kilka dni. Ktoś kojarzy datę założenia klasztoru. Ktoś inny wspomina o artykule doktor Zawadzkiego sprzed lat. Łączą się kropki. trzydziestego marca dziennikarz Nowakowski pisze tekst dla ogólnopolskiego portalu. Google Earth ujawnia możliwy grób zaginionej zakonnicy sprzed pięćdziesięciu lat. Prokuratura w Krakowie otrzymuje setki maili. Społeczność internetowa domaga się działania. dwunastego kwietnia Instytut Pamięci Narodowej składa oficjalny wniosek o ekshumację. Kościół się waha. Matka przełożona obecnego konwentu mówi, że to świętości miejsce modlitwy. Nie można go profanować. Ale presja jest zbyt silna. Sąd wydaje zgodę. Maj dwa tysiące dziewiętnastego. Ekipa archeologów i prokuratorskich ekspertów kryminalistycznych wchodzi na teren klasztoru. Georadar potwierdza anomalię. Coś jest zakopane metr dwadzieścia pod powierzchnią. Prace ekshumacyjne zaczynają się o świcie, w obecności funkcjonariuszy policji i przedstawicieli kościoła. Łopaty wbijają się w wilgotną ziemię między dębami. Pierwszą rzeczą, którą znajdują, jest fragment czarnej tkaniny, zmurszałej, ale rozpoznawalnej. Habit zakonny. Specjaliści pracują ostrożnie, centymetr po centymetrze. O jedenastej odkrywają kości, ludzkie szczątki, ułożone jakby ciało zostało złożone z szacunkiem, ręce skrzyżowane na piersi. Obok prawej dłoni leży różaniec, koraliki nadal połączone rdzewiejącym łańcuszkiem. Antropolog doktor Helena Kwiatkowska bada kości na miejscu. Kobieta, wiek około dwudziestu pięciu do trzydziestu lat, wzrost około stu sześćdziesięciu centymetrów. Mówi do kamery prokuratora.
Data pochówku trudna do określenia na pierwszy rzut oka, ale tkanina i korozja metalu sugerują kilkadziesiąt lat. D N A będzie potrzebne do ostatecznej identyfikacji. Badania trwają dwa miesiące. Lipiec przynosi pierwsze wyniki. Analiza mitochondrialnego D N A porównana z materiałem genetycznym bratanka Marii, syna Piotra, daje zgodność dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. To ona. Siostra Maria Antonina leżała w ogrodzie klasztoru przez pięćdziesiąt lat, kilkanaście metrów od celi, w której mieszkała. Ale przyczyna śmierci pozostaje zagadką. Nie ma śladów traumy czaszki, złamanych kości, ran od noża czy kuli. Tkanki miękkie dawno się rozłożyły. Nie można wykluczyć uduszenia, zatrucia czy innych metod, które nie zostawiają śladów na szkielecie. Doktor Kwiatkowska pisze w raporcie. Przyczyna zgonu niemożliwa do ustalenia. Okoliczności pochówku wskazują na celowe ukrycie ciała. Sierpień. Śledztwo prokuratorskie koncentruje się na klasztorze i archiwach S B. Odnajdują dokumenty wskazujące, że w czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego przeprowadzono prace budowlane w północnej części posesji. Żadnych szczegółów, żadnych zdjęć, żadnych nazwisk robotników. Tylko suchy wpis w rejestrze, podpisany przez nieznanego urzędnika. Ostatnim dowodem jest mały przedmiot znaleziony przy ciele, fragment starej fotografii owinięty w płótno i schowany w kieszeni habitu. Zdjęcie przetrwało dzięki szczelności materiału. Pokazuje grupę ludzi stojących przed starym budynkiem, sprzed wojny. Na odwrocie napis po hebrajsku i data tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok. Eksperci potwierdzają. To synagoga, która stała na miejscu obecnego klasztoru. Wrzesień dwa tysiące dziewiętnastego. Prokurator Katarzyna Nowak prowadzi przesłuchanie ostatniej żyjącej zakonnicy z konwentu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Siostra Elżbieta, dziewięćdziesięcioletnia kobieta w domu opieki w Wieliczce, siedzi naprzeciwko kamery z wyrazem twarzy wykutym w kamieniu. Jej ręce drżą, ale głos pozostaje stabilny. Pamiętam siostrę Marię, zaczyna. Była młoda, pełna zapału, ale też niespokojnego ducha. Zadawała pytania, o których nie powinno się mówić głośno. O piwnicy, o dźwiękach nocą, o tym, co było w tym miejscu przed nami. Nowak pyta wprost. Co było w piwnicy? Elżbieta milknie na długie sekundy. Potem szepce. Pamięć. Brudna, niewygodna pamięć. Śledczy odnajdują w architektonicznych planach klasztoru szczegół, który wcześniej był zamazany. Pod głównym budynkiem istnieje nie jedna, ale trzy kondygnacje piwnic. Najgłębsza, najstarsza, pochodzi z okresu przedwojennej synagogi. Podczas remontu w latach sześćdziesiątych robotnicy odkryli tam coś, co władze natychmiast kazały zamurować. Co dokładnie? Nie ma w żadnych dokumentach. Październik. Ekipa archeologiczna dostaje pozwolenie na badanie piwnic.
Za współczesną ścianą z pustaków znajdują starszą strukturę. Ceglany mur z końca lat sześćdziesiątych. Za nim puste pomieszczenie, stare sklepienie, wilgoć i grzyb. Na ścianach ślady napisów, niemal zupełnie zatarte czasem. Ekspert od języków semickich rozpoznaje fragment hebrajskiej modlitwy i nazwiska. Dziesiątki nazwisk, wyrytych ostrym narzędziem. To nie wszystko. W kącie pomieszczenia metalowa skrzynia zardzewiała, ale nie zniszczona całkowicie. W środku dokumenty, fotografie, spisane świadectwa. Materiały dotyczące lokalnej społeczności żydowskiej ukryte przed Niemcami podczas wojny. Ktoś po wojnie wiedział o tym miejscu. Ktoś chronił tę pamięć w cieniu nowego reżimu, który chciał wymazać niewygodną historię. Dziennikarz Nowakowski publikuje artykuł. Siostra Maria odkryła ukrytą pamięć zagłady. Za to zapłaciła życiem? Reakcja jest gwałtowna. Część społeczeństwa żąda prawdy, część broni Kościoła i oskarża autora o sensację. Rodzina Marii, brataniec Marek Kowalczyk, daje wywiad. Ciocia Maria była odważna, nawet jeśli to kosztowało ją życie. Chciała, żeby prawda wyszła na jaw. Listopad. Instytut Pamięci Narodowej przesłuchuje emerytowanego majora Koziołka ponownie. Tym razem mężczyzna, leżąc w szpitalnym łóżku, mówi więcej. Matka przełożona wtedy, w sześćdziesiątym dziewiątym, Maria Bernadetta, była tajnym współpracownikiem S B. To ona doniosła, że młoda siostra odkryła pomieszczenie. To ona poprosiła o interwencję. Nie chcieliśmy eskalacji, ale rozkazy z góry były jasne. Co się stało tej nocy dwudziestego ósmego kwietnia? Koziołek milknie, patrzy w sufit, jakby szukał słów lub odwagi. Nie wiem dokładnie. Moi ludzie pojechali do klasztoru. Mieli porozmawiać z nią. Przekonać ją, żeby milczała. Rano dostałem telefon. Był problem. Nie pytałem jaki. Wieczorem dostałem polecenie załatwić sprawę cicho. I załatwiłem. To wszystko. Umiera tydzień później, nie mówiąc nic więcej. Grudzień dwa tysiące dziewiętnastego. Prokuratura publikuje częściowy raport. Główne wnioski. Maria Antonina zginęła prawdopodobnie w wyniku działań funkcjonariuszy S B, bezpośrednio lub pośrednio. Współudział matki przełożonej jest prawdopodobny. Przyczyna śmierci nadal niemożliwa do ustalenia ze względu na stan szczątków. Osoby odpowiedzialne nie żyją. Sprawa zostaje umorzona z powodu śmierci sprawców. Kościół wydaje oficjalne oświadczenie. Wyraża ubolewanie z powodu tragedii. Dystansuje się od działań matki Bernadetty. Zapewnia, że współczesny konwent nie ma nic wspólnego z tamtymi wydarzeniami. Rodzina Marii otrzymuje oficjalne przeprosiny i propozycję uroczystego pochówku. Marek Kowalczyk odmawia spektakularnej ceremonii. Chce tylko spokojnego grobu i prawdy. Tej pierwszej dostanie, tej drugiej już nigdy w pełni. Zdjęcie z synagogi trafia do Żydowskiego Instytutu Historycznego.
Badacze identyfikują niektóre twarze. Rodziny, które zginęły w Auschwitz. Fotografia zostaje zdigitalizowana i dodana do archiwum pamięci. Maria Antonina nieświadomie stała się ostatnim świadkiem ich istnienia. Może właśnie dlatego musiała zamilknąć, bo pamięć w komunistycznej Polsce była przestępstwem, a prawda najcięższym z nich. Styczeń dwa tysiące dwudziestego roku. Cmentarz w Nowym Sączu przyjmuje ciało siostry Marii Antoniny po pięćdziesięciu latach tułaczki. Śnieg pada cicho na świeżo wykopany grób. Tym razem nie symboliczny, lecz prawdziwy. Kilkanaście osób stoi w milczeniu. Żadnych kamer, żadnych dziennikarzy, żaden trąb wezwania. Tylko rodzina, kilku historyków i cisza głośniejsza niż litania. Brataniec Marek kładzie na trumnie starą fotografię. Marię w habicie, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty, uśmiechniętą i pełną nadziei. Obok stawia świeczkę i szepce modlitwę, której nikt poza nim nie słyszy. Wiatr niesie płatki śniegu nad groby. Nowy i stary, połączone już nie pustką, lecz obecnością. Ksiądz mówi kilka słów o przebaczeniu, sprawiedliwości i pamięci, która nie umiera, nawet gdy ciała się rozsypują w proch. Płyty nagrobnej jest prosta. Imię, nazwisko, daty tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. Bez epitafium, bez kwiatów wypisanych słów. Rodzina chce, żeby mówiła sama cisza, sama obecność, sama prawda, która zajęła pół wieku, by wyjść na światło. Maria spoczęła, ale pytania zostały. Wiszą nad grobem jak krukowic nad polem, czarne i ciężkie od niewypowiedzianych tajemnic. Marzec dwa tysiące dwudziestego roku. Sejm Rzeczypospolitej debatuje nad projektem ustawy o dostępie do pełnych archiwów S B dotyczących spraw kościelnych. Posłowie kłócą się, podnoszą głosy, oskarżają o rewizjonizm historyczny i ataki na Kościół. Sprawa Marii Antoniny staje się symbolem. Jedni mówią o bohaterskiej zakonnicy, która zginęła za prawdę, inni o niewygodnej przeszłości, którą lepiej pozostawić pogrzebaną. Ustawa nie przechodzi. Archiwa pozostają zamknięte, zaszyfrowane, niedostępne dla kolejnego pokolenia badaczy. Klasztor Sióstr Miłosierdzia w Krakowie został zamknięty w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zbyt mało powołań, zbyt dużo historii. Budynek kupuje deweloper, który planuje luksusowe apartamenty. Ogród, gdzie leżała Maria, ma zostać zamieniony w parking podziemny. Protestują tylko historycy i kilka organizacji społecznych. Reszta społeczeństwa ma inne problemy. Pandemię, kryzys, inflację. Pięćdziesięcioletnia tajemnica schodzi na dalszy plan, ustępując miejsca codziennym troskom. Doktor Marek Zawadzki, historyk, który jako pierwszy opisał sprawę, umiera w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Przed śmiercią mówi swojej córce: Maria nie była jedyną.
W archiwach są setki takich spraw. Ludzie, którzy zniknęli, bo wiedzieli za dużo. Mówili za głośno, widzieli to, co powinno pozostać ukryte. Jej historia wyszła na jaw przez przypadek, przez Google Earth i upór amatorów. Ile jeszcze tajemnic leży pogrzebanych pod betonem polskich miast? Dziś, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, nikt już nie pamięta nagłówków z dwa tysiące dziewiętnastego. Młodzi krakowscy studenci przechodzą obok miejsca, gdzie był klasztor, patrząc w telefony, nieświadomi dramatu sprzed pół wieku. Apartamentowiec stoi elegancki, nowoczesny, bez tablicy pamiątkowej, bez śladu przeszłości. Tylko starsze osoby czasem zatrzymują się na chwilę, patrzą na szklane fasady i kręcą głową. Tu było coś ważnego. Mówią, ale nie potrafią dokładnie przypomnieć sobie co. Fotografia z synagogi wisi w Żydowskim Instytucie Historycznym w Warszawie. Obok mała tabliczka. Odnaleziona przez siostrę Marię Antoninę Kowalczyk, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Zachowana pamięć społeczności żydowskiej Krakowa. Turyści robią zdjęcia telefonami, czytają opis i idą dalej. Niewielu wie, że kobieta, która uratowała tę fotografię, zapłaciła za to życiem. Jeszcze mniej osób wie, że prawda o jej śmierci nigdy nie została w pełni wyjaśniona. Pytanie pozostaje. Czy Maria odkryła coś więcej niż stare fotografie i nazwiska? Czy wiedziała o czymś, co wykraczało poza pamięć wojny? Może o czymś współczesnym, niebezpiecznym dla ludzi władzy? Czy matka Bernadetta działała z własnej woli? Czy była tylko pionkiem w większej grze? Czy funkcjonariusze S B rzeczywiście chcieli tylko porozmawiać? Czy od początku wiedzieli, jak się to skończy? Marek Kowalczyk, ostatni żyjący krewny Marii, siedzi w swoim mieszkaniu w Krakowie i przegląda stare dokumenty. Ma osiemdziesiąt dwa lata. Drżą mu ręce, ale wzrok wciąż jest ostry. Na stole leży kopia raportu prokuratorskiego, zdjęcia z ekshumacji, wycinki prasowe. Patrzy na nie długo, a potem mówi do pustego pokoju. Ciociu Mario, znaleźliśmy cię, ale prawdy, tej całej, pełnej, to już chyba nigdy nie znajdziemy. Co się naprawdę stało tej nocy w kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku? Kto zadecydował o śmierci młodej zakonnicy? Czy była to zbrodnia zaplanowana? Czy wypadek, który trzeba było zatuszować? I najważniejsze, ile jeszcze takich Marii leży w nieozdobionych grobach, pod parkingami i blokami, czekających na satelitę i przypadek, by ktoś je odnalazł? A was pytam, ile tajemnic może pomieścić ziemia jednego kraju? Ile lat musi minąć, zanim przeszłość przestanie być niebezpieczna? Zostawcie wasze myśli w komentarzach. Jeśli ta historia was poruszyła, subskrybujcie kanał Detektyw Zofia. Zapalcie dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych śledztw, które zmieniają historię. I pamiętajcie, niektóre prawdy czekają w ciemności pół wieku, zanim ktoś odważy się je oświetlić. Do zobaczenia w następnym przypadku. Dobranoc.